Dzisiaj recenzja o mojej nowej broni i opis o broni G22. Mała broń, nie narzekam. Głos ma taki bez kulek. Bez kulek. Bo tu z kulkami jest bardzo cicha. Tak jak... No bardzo cicha, nawet z tłumnikami pięcioma by taka cicha nie była. Pojemność magazynka 8 kulek, na czym się bardzo, bardzo zawiodłem. Ale jest jeden plus. Cicho strzela. Ładuje się tak fajnie. Jest mała, więc trudno będzie do tego znaleźć kaburę. Ale przynajmniej to jest moja broń boczna. A broń boczna mi bardzo czasami jest potrzebna, ponieważ broń boczna, ta broń ma mniej FPS-ów od chwileczkę, od mojej MP5. MP5, SD3, CDD czy CBB, nie pamiętam. Ma mniej FPS-ów. Ma mniej FPS-ów. I właśnie strzeliłem kulkę w ścianę, ale nic się nie stało. No tak centralnie w ścianę. Z czego też jestem zadowolony, ponieważ metal w środku i tylko tutaj jest ABS. To jest potwierdzenie, że w środku jest metal. Zdejmować tego nie będę, bo nie zdejmowałem jeszcze, dlatego jestem ucieszony. No, opis. Mój opis teraz tak od siebie. Mój opis tak od siebie. Jestem bardzo zadowolony z broni, ponieważ zawsze chciałem mieć taką broń boczną całym z metalu. Dziękuję za oglądanie filmiku i myślę, że niedługo będą strzelanki do tarczy z obydwu pistoletów. Dziękuję za oglądanie i proszę o subskrypcję. Żegna Was.